Hej, cześć, witajcie, witam Was w kolejnym odcinku z kariery Arsenalu i dzisiaj e, zagramy sobie z Tottenhamem. E, mamy okienko transferowe zimowe. E, no i tak, symulacja, lecimy F A Cup e, za chwilę. Później troszeczkę trudniejszy mecz z Leicester, możemy tutaj się spodziewać e, straty punktów, ale mam nadzieję, że będziemy dość przygotowani na to spotkanie. A później Crystal Palace, myślę, że tutaj bez większych e, problemów. Później West Ham też na wyjeździe, to tak podobna sytuacja jak z Leicester, tu też możemy obawiać się straty punktów. No i z Tottenhamem gramy u siebie, no i zagramy sobie to spotkanie, bo jest to dość mm, ważne spotkanie, bo Tottenham jest aktualnie na czwartym miejscu w Premier League, a my teraz symulujemy sobie mecz z Southendem, Southend United, taki fajny klub, i trzy do zera Pepe, jedną bramkę, Richarlison zalicza dwie brameczki. I przechodzimy dalej, jeśli chodzi o ten puchar. Jeśli chodzi o Premier League, mamy trzecie miejsce, nadal dość spora strata do lidera Manchester City, który odskakuje dziewięcioma punktami aktualnie. Także no jest, jest po prostu moim zdaniem prawie niemożliwe, żeby ich dogonić i nawet przegonić. Ale no może, może jakimś cudem popełnią błędy, jakieś kontuzje, cokolwiek i może to my y, y, staniemy na tronie, ale to wątpię. Raczej bym strzelał w ten ostatni sezon. E, dobra, mamy mecz z Leicester City. piętnaste. No i zobaczymy, czy... No mówiłem, no mówiłem, że możemy się tutaj spodziewać straty punktów. Jamie Vardy w sześćdziesiątej dziewiątej minucie strzela na jeden do jednego, a my nie dajemy rady. No my nie dajemy rady już po prostu wygrać tego spotkania, no i mistrzostwo w tym momencie myślę, że już jest przesądzone i raczej my go nie zdobędziemy, raczej to będzie Manchester City, ewentualnie jeszcze Liverpool, który e, trzy punkty tylko straty ma do City, więc jakoś tam to e, wygląda, jeśli chodzi o Liverpool, a my, a my po prostu róbmy swoje i spróbujmy jak najwyżej e, zająć się w tym sezonie. Myślę, że top trzy, myślę, że będzie takie ok. Takie można powiedzieć e, wice, wicemistrzostwo, wice, wice, nie? Taki, taki brązowy medal, coś tego typu. No wiadomo, nie ma takiego czegoś, ale tak jakby. Ale dobra, Crystal Palace na wyjeździe, no tutaj już powinniśmy wygrać. Musimy się odkuć, panowie. No i pięć jeden odkuwamy się, Guedes dwie bramki, Nelson z ławki jeszcze jedną i tutaj środkowi pomocnicy Seba z Torreirą też e, sobie postrzelali. No ogólnie e, tak się zastanawiałem nad Guedesem, czy go nie sprzedać, ale e, tak widziałem, no i w, w, no, jego forma troszeczkę podskoczyła. Miałem już w planach kupić Leroya Sané z City albo e, Gnabry'ego z Bayernu Monachium, ale tak patrzę, że faktycznie Gna, znaczy ten yy, Guedes się troszeczkę, yy, jakby to powiedzieć, um, oswoił, oswoił w naszej drużynie już i, i lepiej to wygląda, strzela bramki. Był nawet nominowany do zawodnika miesiąca, ale chyba nie wygrał. Nie dostałem żadnego tutaj powiadomienia. No ale samo, same po prostu być w nominacji, nie? W top, top cztery, żeby tam się znaleźć, to jest już dość, dość po prostu pozytywne, jeśli chodzi o zawodnika. My mamy ten, teraz ten mecz z Tottenhamem. Jeśli go wygramy, wchodzimy na trzecią pozycję. No i tyle. Myślę, że bez konferencji e, klasycznie gramy u siebie, także czerwone stroje i zobaczmy, jak ten skład nasz się prezentuje. No cała jedenastka jest pełna. Jeśli chodzi o jakieś mecze, no tutaj, tutaj już nam zaznaczyło takie ważniejsze. I zobaczmy ławkę, bo w sumie może bym potrójne zmiany zrobił w tym spotkaniu. Bellerin pewnie wejdzie na środek pomocy, bo ostatnio właśnie fajnie mi się nim grało na środku. Kto tu mógł jeszcze wejść? Martinelli może wejdzie za jakiś Pepe czy kogoś tam. I kto, i kto jeszcze by mógł wejść? No może ten um, Niles, tak, Niles by może wszedł na bok. No w sumie mamy gotowe. Myślę, że możemy zacząć, zacząć to spotkanie.
Thank you for attending the Emirates Stadium. Enjoy the game.
Aj, pięknie, Gonzalo Guedes, Guedes przed szansą, Guedes, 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 będzie podanie do Richarlisona na pustą bramkę, gol! jeden do zera, Arsenal prowadzi w tym spotkaniu, a Richarlison strzela na jeden do zera po, no tak naprawdę, no nie, no, no nie miał po prostu, nie mógł tego nie wykorzystać. Pusta bramka, coś tam jeszcze Lloris próbował się rzucić, może, że może się uda, może nie, ale nic to nie dało rady. I prowadzimy jeden do zera w tym spotkaniu. Guedes pięknie się tam wysunął, no i oddał bramkę Brazylijczykowi.
Górą podanie Torreira! No panie sędzio, ja bym tam naprawdę rzut karny podyktował, no przecież to była akcja prawie stuprocentowa, a bramkarz w niego wleciał po prostu i go zatrzymał. No niestety jest akcja Tottenhamu jeden do jednego, a strzelcem e, jakiś zawodnik. Tylko kto, bo on chyba nie ma twarzy. Kto to jest? Gibson? Fernandes chyba ten Portugalczyk. Niestety jeden do jednego. Duża luka, jeśli chodzi tutaj o obronę naszą, no i niestety tracimy Leno bez szans. No i tyle. Naprawdę dobrze idzie. Harry Kane, Harry Kane! Ale strzał! Mieliśmy wie dużo, bardzo, bardzo dużo szczęścia i nie dobija Soler w tym momencie. Co to był za strzał Anglika? Guedes, Guedes, Gonzalo Guedes, pokaż, że jesteś w formie, chłopaku. Guedes, Guedes! Wystawiona piłka do Torreiry, ale niestety w sam środek. Koniec, koniec pierwszej połowy tego spotkania po jeden. Ale naprawdę fajnie się gra, troszeczkę po tej stracie, stracie bramki Tottenham, e, no, się ogarnął, można powiedzieć. Strzeliśmy bramkę, od razu pressing w obronie, na napadzie już od razu był ruch, no i mamy jeden jeden po przerwie. siedemdziesiąta minuta dobiega końca, a wynik nadal się nie zmienia. Musimy wpuścić kilka zawodników. Wejdzie Martinelli, wejdzie Niles na prawą stronę, no i Bellerin na środek pomocy za Ceballosa. I miejmy nadzieję, że to coś pomoże. Niemożliwe! dwa do jednego i to chyba znowu jest ten Fernandes. I znowu leci do, do Mourinho. Nie, kto to jest? To jest inny chyba. Albo on? Nie, to jest jakiś inny zawodnik. Też bez twarzy, no nie, nie wiem, kto to jest. Chciałbym się... Bergwijn. No to nieźle. dwa do jednego i mamy bardzo mało czasu. Richarlison przed szansą dobitka, ale no. Bardzo słaby kąt. Martinelli przed szansą. Młody Brazylijczyk. Czy odmieni losy tego spotkania? Niestety zablokowany. Rzut karny! Niesamowita osiemdziesiąta szósta minuta. Eric Dier popełnia karygodny błąd. Obejdzie się bez kartki, ale czy Pepe? No dobra. Pepe. Pod poprzeczkę idealnie myślę, że wymierzyłem.
Jest i Martinelli! Drugi rzut karny. Druga szansa. Proszę. Znowu bez kartki, ale druga szansa. Pepe, teraz, teraz nie mogę tobie zaufać. No sorry. Lucas Digne. Lucas Digne.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, żeby dwa karne w odstępie pięciu minut zmarnować. Nie wierzę. Po prostu nie wiem. Nie mam wytłumaczenia. Pierwsze w ogóle ja strzelam pod poprzeczkę, Lloris se broni. Teraz ja byłem pewny, że idealnie koło słupka. Pięknie w słupek zaryło i nawet nie mam szans na dobitkę. Masakra. Mamy kolejny mecz, runda czwarta w F A Cup z Brighton. Zobaczmy, czy uda nam się przejść do rundy piątej. Tak jest, cztery do jednego, hat-trick Richarlisona, Guedes z bramką. A ja nadal nie dowierzam, że przegraliśmy ten mecz. I nie, nie, nie no. To jest niemożliwe, to jest niemożliwe, no. Ja nie wiem. Chyba to czwarte miejsce będzie naszą klątwą, nie? Poprzednie też. Niby mieliśmy prawie mistrzostwo i cyk, nagle czwarte miejsce. Dobrze, chociaż Ligę Mistrzów mieliśmy. I tutaj też wychodzi, że czwarte miejsce zajmiemy, no ale dobra. Nie załamujemy się. West Ham przed nami. Myślę, że to przesymulujemy. Lecz e, coraz bardziej zastanawiam się nad kupnem Gnabry'ego, a tutaj Kyle Walker do Barcelony za trzydzieści milionów. E, Okej. No jakby nie skomentuję tego transferu, ale ale okej, okej. Okay. E, dobra. West Ham na wyjeździe. No, tak szczerze to... No właśnie. Jeszcze Richarlison. <laughs> Jeszcze Richarlison kontuzja. Nie wiem, co się dzieje z tą drużyną, naprawdę. Nie wiem, co się dzieje, ale ja potrzebuję zmian. Ja potrzebuję zmian, naprawdę. Wchodzimy w transfery, gdzie jest Gnabry. Tak, zapłacę odstępne. Zleć. No i cyk, dobra. Zane na razie niech nie będzie. No i zobaczymy, na, na ile Richarlison kontuzjowany. No, zobaczmy. osiem dni, uff. Chociaż coś, nie? Martinez za sto milionów do Barcelony, Pjanic do Atletico i Tolisso do Napoli. E, wspaniale. Dobra, czekamy jak e, zaakceptuje Gnabry kontrakt.
O, oferta transferowa. Myślę, że możemy go oddać. Nie są oni nam potrzebni. Mari, czekajcie, jedenaście i pół. Mari, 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 Mari. Ja bym odrzucił, tak po prostu odrzucił i tutaj też Salibę odrzucę. No i dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że się wyrobię w te, w te dziesięć godzin. Tak jest, Gnabry akceptuje cztery lata, dziękuję bardzo. Witaj w Arsenalu. Jeszcze tu jakieś transfery, Jo-, John Giles. Okej. Akceptujemy wszystko, nie potrzebujemy tych zawodników. Gadasz, no sorry, no ale nie wiem, coś, coś się stało z tobą nie tak i posiedzisz sobie trochę na ławce, może zmądrzejesz. O, tego chciałbym wymienić. I tutaj wejdzie sobie Guedes. No i zobaczymy, jak to teraz wyjdzie z Gnabrym na lewym skrzydle. Mam nadzieję, że się poprawi nasza gra. E, dobra, możemy już pominąć i e, tutaj przy okazji sobie mm, dopowiemy, co będziemy robić w tym drugim miesiącu. E, czyli tak, symulacja z Cardiff, e, symulacja z Aston, symulacja z Newcastle, no i oczywiście mecz z Juventusem w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. E, dobra, biuro mamy sześćdziesiąt osiem milionów, nam zostało, także nadal jest to dość sporo. E, tutaj piętnaście milionów, West Ham chce wykupić Nilesa. Nie, niech Niles sobie tam siedzi na tej ławce, może jak będziemy go potrzebować, to zawsze sobie wejdzie, więc nie potrzeba go sprzedawać od razu. Dobra, a my czekamy na pierwszy mecz, czyli mecz z, z, z kim? Z Cardiff, tak, z Cardiff mecz. E, tutaj jakieś e, nagroda za turniej, bardzo dziękuję. A my spadamy na piąte miejsce, bo Chelsea zagrało mecz. No i ogólnie mają już, kurde, nieźle. Musimy, kurde, walczyć o to czwarte miejsce, już widzę w sumie. Jezus Maria. To mieliśmy w planach jakieś wysokie cele, a to będziemy o czwarte miejsce walczyć. Richarlison dwie bramki po kontuzji, pięknie. Pięknie, że strzela, nie, że się nie zatrzymuje. No i mamy ten mecz w jednej ósmej z Juventusem. Ostatni mecz, który będziemy dzisiaj grać, ale symulować nie. No i dobra, u siebie gramy, myślę, że konferencja też nie jest nam potrzebna. Myślę, że sobie poradzimy. U siebie gramy, musimy pokazać, że, że naprawdę jesteśmy w formie. Poszły troszeczkę overale do góry, sześćdziesiąt osiemdziesiąt sześć, P P osiemdziesiąt sześć, Gnabry miał, kto to jeszcze poszedł, Lucas Hernandez na osiem siedem. No i w sumie to tyle, ale fajnie, że, że się rozwijają chłopaki. No i tyle, myślę, że e, myślę, że możemy zacząć i tyle.
Thank you. Enjoy the game.
Pepe, Pepe już w polu karnym. Niklas Pepe! Poprzeczka, czy będzie dobitka? Niestety nie. Niesamowite. Jamie Vardy, Cristiano Ronaldo. I przegrywamy już niestety jeden do zera. Ojoj, Rakitic! Leno na szczęście broni ten strzał. Richarlison, Guendouzi, jest tu Serge Gnabry. Gnabry, Gnabry! Blokada Torreira, zróbmy to mądrze, nienachalnie. Ceballos, sporo miejsca w środku. Gnabry! I niestety boczna siatka. Lucas Digne, dośrodkowanie! I niestety nie dołożył tam no, nogi, głowy Richarlison i przegrywamy póki co jeden do zera z Juventusem po bramce Cristiano Ronaldo. Ale teraz troszeczkę się rozwinęliśmy z tymi akcjami i mam nadzieję, że nie będziemy się zatrzymywać i doprowadzimy do remisu i może nawet do wyniku dwa jeden. Ojojoj, Rabiot i dwa do zera, no. Nie mogę nic zrobić. Dośrodkowanie trzy do zera. Nie, tylko nie cztery. Dobrze, Leno. Jeszcze Juventus cztery. Czy będzie gol? Mamy cztery do jednego. Jest jeszcze jakiś cień szansy na następne spotkanie. Koniec tego spotkania. No cztery do jednego przegrywamy u siebie z Juventusem, niestety. I czeka nas bardzo, ale to bardzo trudny, bardzo trudny rewanż w Turynie.
Kolejne spotkanie w lidze, tym razem z Aston Villą. No i teraz musimy wygrywać wszystko. trzy do zera, Gnabry dwie bramki, okej. Podoba mi się już to. Choć e, to bardziej właśnie Guedes, e, jeśli chodzi o ten mecz z P S G, mnie tutaj e, przekonał. No ale dobra, niech będzie Gnabry, zobaczymy. Będziemy tak szastać. Zobaczymy, który tak naprawdę pasuje do naszej taktyki, do naszego zespołu. E, no i ostatnie spotkanie z Newcastle przed nami. Jakiś szef otrzymał e, ofertę do innego, no ale to jest jakiś e, słaby zawodnik, więc może sobie tam przejść. E, Mari nie sprzedajemy. No i ostatnie spotkanie Newcastle u siebie gramy. No i przydałoby się też to wygrać oczywiście. E, z Evertonem wygrali. Jezus Maria. Niestety, niestety z czerwoną kartką nawet w obronie nie możemy poradzić sobie z Newcastle. I remisujemy kolejny mecz w lidze i tym właśnie sposobem raczej spadamy na piątą pozycję, bo Chelsea raczej wygrało swoje spotkanie. A dalsze, dalszy miesiąc zagramy sobie w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. Troszeczkę było e, troszeczkę no przegrany był ten odcinek, nie wiem, dwa mecze przegrane i to dość e, słabo, no ale dobra, nie można się poddawać. Dalej walczymy. Jeśli chodzi o mecz z P S G, wyjdziemy na pewno całą ofensywną drużyną, myślę, że trzech obrońców. No i spróbujemy, spróbujemy, spróbujemy odrobić te straty, a jeśli chodzi o Premier League, po prostu e, będziemy próbować wszystko wygrywać do końca sezonu. No i zobaczymy, gdzie to nas dowiezie e, na końcu, na koniec sezonu. No i nic. Mam dziękuję za oglądanie, chyba się spodobało. E, no i tyle. Trzymajcie się, cześć.